Siemanie, witajcie, witajcie na hardkorze kwadratowej. Słuchajcie, tepam się do jakichś ludzi, mhm, którzy mnie właśnie na wędkę biorą. E, ja się zapytam, co to jest za gildia? Co to za gildia? Zobaczymy, co odpiszą. T S N B. Chce ktoś pogadać na D C? Bo chciałbym się dowiedzieć, słuchajcie, jak wygląda według ich start, tak? <laughs> Dobra, spróbujemy, spróbujemy, bo to jest gildia, która jak widzicie, oni mają już tutaj gdzieś sporo trzciny, mają, słuchajcie, już cały enchant, więc no, przygotowani są już dość, dość fajnie, a dosłownie od startu minęło, która jest godzina? Godzina jest dwudziesta pierwsza, czyli dwie godziny. Dwie godziny minęło i oni są już ogarnięci. Halo, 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 czy ty jesteś z tej gildii, gdzie jestem?
Tak, stoi obok. Nikt przegra.
No, dzień dobry, witajcie. <laughs> Słuchajcie, pozwoliłem sobie się tepnąć do was, ja teraz nagrywam. Nie będzie wam to przeszkadzać?
Nie ma problemu.
Tylko strasznie poczekaj, Kamieniak, bo strasznie słabo ciebie słyszę.
Halo?
No, teraz cię słyszę elegancko. Słuchajcie, bo ja tak widzę, że wy tutaj... Możecie, możecie powiedzieć kolegom, żeby tu wbili, nie? Do nas. Słuchajcie, ja tak widzę, że wy tutaj dość już prężnie rozwijacie się.
No.
<laughs> Już macie enchanty.
Tak, tutaj pięćdziesiąt osób w gildii.
No właśnie, ile, ile was jest?
pięćdziesiąt.
pięćdziesięciu. A jak ogólnie wam się podobał start?
Tak.
Było spoko, dużo problemów?
E, start był dobry. E, na większości sektorów było e, ponad piętnaście C P S-ów, na niektórych były trzy i się biegać nie dało. Ale tak to bardzo fajnie.
No.
Sama mechanika też root jest e, bardzo fajna, mi się mega podoba i wygodnie się gra bardzo.
No, bo tutaj to, to, to mnie się też tak chyba najbardziej podoba z tego, z tych nowych takich rzeczy, które, em, które tutaj wrzucamy, bo no mamy tych cheaterów francowatych z głowy, nie?
Mhm.
Mamy ich całkowicie, całkowicie po prostu z głowy.
Akurat te sektory były zlagowane na początku fest.
Niektóre były.
E, tak, nie, nie, słuchajcie, ja nie mówię o samych, nie wiem, tam dwudziestu dziesięciu minutach startu, bo to jest wiadomo, wtedy jest masakra, to nie ma opcji, żeby to jakoś tak super zadziałało, ale ogólnie, no mamy dwie godziny po starcie, to jest ok?
No teraz tak, teraz.
A, jest w porządku, no.
Jest good.
Ja na filmie.
Dobrze, czyli słuchajcie, no was tu jest, kurde, kawał chłopa, nie?
No mnóstwo.
<laughs>
My na początku byliśmy podzieleni na dwie ekipy, nie? Na dwóch różnych koordynatach.
No, no.
Ale teraz się zebraliśmy wszyscy na jednej i zbieramy na gildię.
No, no, chyba, chyba wam to szybko pójdzie, bo z tego co widzę, to jesteście fajnie zorganizowani tutaj.
Tak. No, bardzo.
Elegancko, elegancko. Dobra, no to słuchajcie, to dzięki za tą krótką wypowiedź, bo tak się właśnie chciałem dopytać, jak to tam wygląda wszystko, czy zadowoleni jesteście, czy jak ten start ogólnie poszedł.
Nie ma sprawy.
No to fajnie. To dzięki wielkie, no i powodzenia życzę wam.
Dziękujemy.
No,
O, dzięki.
Dobra.
dzięki, trzymajcie się, hej.
Cześć, cześć.
Słuchajcie, proszę bardzo. No widać, widać, widzicie po, po, po nikach, no po prostu jest ich tutaj mnóstwo, więc no świetną organizację, yy, świetną organizację mają. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, widzicie, jestem przy gildii Nemo, która raczej jeszcze, jeszcze nie jest gildią, ale oni są już w ogóle, patrzcie się, wszyscy świecą, prawie wszyscy, prawie wszyscy świecą, mają enchant i ogólnie to było ładniej u was. Co to się podziało?
No, zmieniamy aktualnie bazę, też idziemy do pozostałych. Yy.
Pozostałych tu was jest dwadzieścia osób. <laughs>
No, ale drugie dwadzieścia siedzi gdzie indziej.
No.
Także trzeba dołączyć i tam mamy po prostu pr- wszystkie potrzebne do, biomy do założenia gildii.
Aha, słuchajcie, powiedzcie mi, jak według was przeszedł start, bo jest godzina tam po dziewiątej, w pół do dziesiątej, czyli dwie i pół godziny od startu.
I farmy, i wszystko.
Jak ogólnie wam się to podobało, start tej edycji? Wasze zdanie.
Znaczy, na początku wiadomo, T P S-y troszeczkę spadły, ale to raczej normalne przy takiej ilości osób, w której my tu robiliśmy zakłady w sumie, ile osób będzie.
Tak?
Tak właśnie obstawialiśmy koło pięciu tysięcy i w sumie się sprawdziło.
Mhm.
Yy, no oprócz tych lagów, no to jak się złapaliśmy już w ekipę, to ja żadnych bugów nie miałem, ani żadnych problemów.
Mhm. Dobra. Drugi kolega, jak tam, jak z twojej perspektywy, no name, jak z twojej perspektywy przebiegł start? E, bo ja też grałem sobie na Irolku e, i gdzieś tam rzeczywiście na początku, na Irolku dwa, nie? Gdzieś tam na początku nie mogłem wejść na serwer, tego typu problemy, ale jak już wbiłem, to przynajmniej dla mnie było w porządku. Nie zauważyłem jakichś tam większych, większych problemów. No a jak z twojej strony?
No, szczerze mówiąc, to podobnie jak u Sky'a. Na początku T P S-y, ale mój sektor akurat wytrzymywał na tyle, że mogłem na spokojnie kopać, biegać, nic nie miałem problemów.
Mhm.
Wbiłem od razu na serwer i tak dalej. No, moim zdaniem pięknie wyszło.
Mhm. To chyba z biciem na serwer to tylko ja miałem problem.
Ja sam...
<laughs>
No tak. I...
Nie, no tam u mnie, u nas akurat mieli, my akurat się trafiliśmy, że nie mieliśmy tego problemu.
Mhm.
No.
A tak to ktoś tam też miał, ale no to chwilowe, no wiadomo, ataki innych serwerów też są.
No nie, no te pierwsze... Tak, to...
No.
O, to już nawet nie chciałem właśnie o tym mówić, ale mieliśmy tego typu problemy, że no, no jak wiecie, też inne serwery otwierały się <laughs> akurat w tym czasie, co my.
No.
Ciekawe czemu.
Jak zawsze.
<laughs> Ciekawe czemu.
No.
No jednak tych, tych pięciu tysięcy e, chyba żaden serwer nie przebije tutaj, jeśli chodzi o nas. I no fajnie, fajnie. No przez te pierwsze, nie wiem, dajmy na to dwadzieścia minut, moim zdaniem było taka lekko, no nie było idealnie, ale, ale no teraz już wszystko śmiga ładnie. Słuchajcie, no ja widzę, że wy tutaj ciśniecie bardzo pięknie. No, widzę, że już wszystko zbieracie.
No my już mamy tam chyba z cztery czy pięć itemów już mamy zebrane.
O kurde.
Także... A jeszcze się nie skupialiśmy w ogóle na itemach na gildię, to takie tylko kopane jakieś emeraldy i inne.
Tak, to najpierw, najpierw te podstawy takie, nie?
No, chcieliśmy też teraz sety sobie zrobić na początku, bo na poprzednich edycjach...
No, no i czemu ty nie masz, czemu ty się nie świecisz?
No, mi szkoda levela, żeby się zenchantować na razie.
Aha.
Ja nie mam kilofu jeszcze, bo ja tylko za- ledwo zenchantowałem, miałem tylko Silk Toucha samego.
<laughs> Aha, aha.
Tak not worth.
Dobra, to słuchajcie, ja wam nie przeszkadzam, dziękuję, dziękuję za info, więc no, powodzonka wam życzę, nie?
No. No słyszymy się, bo my top jeden będziemy. Nie ma innego wyjścia.
No, no,
No.
Musimy się założyć jako pierwsi.
bardzo możliwe, czego wam życzę, ale każdej gildii życzę dokładnie tego samego.
No. Życzymy powodzenia. <laughs> No, na razie.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, dzięki wielkie, dzięki, hej.
Siema. No.
Słuchajcie, to była, to była gildia Nemo, którzy właśnie już tutaj gdzieś odchodzą ze swojej miejscówki. O, jeszcze Titi tu wbił, proszę bardzo, patrzcie się. <laughs> Lecimy dalej, poszukamy dalej jakiejś gildii. No i słuchajcie, przeniosłem się teraz do gildii
Bunt.
Bunt.
Bunty. Słuchajcie, em, powiedzcie mi, bo oczywiście wy już jesteście tutaj pięknie, e, pięknie rozbudowani, już macie pełne e, pola i tak dalej, czyli organizacja u was pełną parą. Słuchajcie, jak wam podobał się start? Jak waszym zdaniem e, wygląda, wyglądał start tej edycji? Czy wszystko w porządku? Czy macie jakieś ale? Co wam się podobało, co wam się nie podobało?
Znaczy, co nam się nie podobało, to może z piętnaście pierwszych minut. No już serwer śmiga od tego czasu, więc póki co dobrze się gra.
Mhm. Bo jest ze mną, jest ze mną w ogóle Zionek i Rudy Forever. <laughs> Ty przed chwilką mówił właśnie Zionek. Rudy, jak ty, twoim zdaniem?
Mi też było bardzo przyjemnie. Poza tymi lagami, bo z dwa razy mnie z serwera wrzuciło, ale tak to bardzo przyjemnie.
No, ja dokładnie to samo też tam jak z innymi gildiami rozmawiałem, to właśnie też tak mówię, że te na początku te tam piętnaście właśnie minut, może dwadzieścia minut, to jak te prawie pięć tysięcy ludzi nam tutaj wbijało, to e, no działo się, nie? Działo się. Um, więc, więc te pierwsze piętnaście minut było najtrudniejsze, ale później no teraz już jest, jesteśmy te dwie i pół godziny po starcie, więc e, no teraz jak na, na, na teraz właśnie, a teraz jak to dla was wygląda? Spoko?
Tak, wszystko stabilnie, spoko.
Teraz serwer śmiga, śmiga serwer.
No. Mhm, mhm. Czyli ogólnie uważacie start tej edycji za
Udany.
No da, super.
udany. No i bardzo się cieszę. Jakie plany macie? Bo widzę, że tutaj właśnie już macie no dość sporą, kurde, no naprawdę sporą plantację.
Ale,
Zak- zak- zakładamy dużą gildię, rozmnażamy dużo trzciny, bardzo dużo ziemniaków. Żółwie tutaj,
O ja pierdzielę, no.
ale
tutaj, tutaj się ziemniaki robią. Yy, tutaj robimy, jak się tepniesz do mnie, tutaj robimy pszczoły. I
Czekaj, bo tu jestem. Aha, tu są drzewa. Poczekaj, czekaj, tu pewnie coś...
no, drzewa, żeby nam ule wyrosły.
No.
Aha.
Robimy miód.
Aha.
A tutaj czekają żółwie, aż urosną.
No ale podkreślmy też, podkreślmy też to, że to jest jedna z dwóch baz.
No, proszę bardzo. Kurde.
Jeszcze jest jedna baza nasza.
Jeszcze jedna pracuje, tak. To jest nasza, to jest połowa tylko gildii.
Aha, bo to macie, podzieliliście się, aha, podzieliliście się na, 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 na dwie jakby mini gildie, nie? Takie nazwijmy to, nie?
Tak, oni tam pracują nad innymi blokami, cięższymi trochę też.
Mhm, mhm. No, no widać, że, że jesteście zgrani, zorganizowani. No po prostu to pole jest tutaj wielkie. <laughs> A to jest zaledwie dwie godziny, czy tam dwie i pół godziny od, od startu, nie? E,
Planujemy w top jeden się wkręcić, także założonych.
no, no ja myślę.
Założone. Jak na poprzedniej edycji trzeba podtrzymać.
No ja myślę. Ja myślę, no to z Nemo na pewno będziecie walczyć, nie? No bo oni też są dobrze zorganizowani, no.
Nemo. Nasi sojusznicy, tak, ale top jeden im łatwo nie oddamy.
<laughs> Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No to dobra, to słuchajcie, to dzięki wielkie. Nie chcę wam tutaj już przeszkadzać, bo wiadomo, każda minuta się liczy. <laughs> A właśnie do top jedynki to, to naprawdę każda minuta. O, poczekajcie, ja tu jakieś mięsko wam zakosiłem, więc je wyrzucę, co by nie było. Ehm, więc życzę wam powodzenia, żebyście byli w tym top jeden.
Dzięki wielkie.
Dzięki za chwilę poświęconego czasu. Dzięki wielkie. Powodzonka, trzymajcie się, hej.
Nie ma za co. Dzięki wielkie, hejka.
Dobra, z fartem.
Słuchajcie, to była gil... Mhm, już mnie tu zabudowali, no. Proszę bardzo, proszę. No. <laughs> Słuchajcie, to była Gildia Bunty. No widzicie, no po prostu widzicie, no, no organizacja piękna, są podzieleni na, na, na dwie części. No tylko ich jest sporo, nie? Piękna organizacja. Wszystkich gildii jak, jak do tej pory. Lecimy dalej. Dobra, siema, słuchajcie, jesteśmy tutaj razem z Kulfonek i Oniszef. I to jest gildia.
Bird.
<laughs> No, słuchajcie, takie pytanie, jak przebiegł start tej edycji waszym zdaniem? Czy było wszystko w porządku, idealnie, perfekcyjnie, czy do bani, czy średnio, czy okej?
Znaczy ostatni start to chyba najlepszy.
Ogólnie to
Znaczy lagi to tam wiadomo na jakim sektorze się trafiły, dlatego też zmieniliśmy sektor w miarę szybko, jak się nam udało.
Mhm.
Ale znaczy w sumie teraz chyba się na nim znajdujemy, gdzie były lagi, więc teraz jest widzę dwadzieścia T P S-ów, więc powinno być wszystko dobrze. I ogólnie dużo osób, jak widać, spa-, czat spami cały czas, więc to jest...
Mhm, mhm. No, prawie pięć tysięcy, nie?
O, no to tego się nie spodziewaliśmy. No ale no fajnie, na razie początek spoko.
Mhm. No ja na początku gdzieś tam jak na Jerolku dwa zacząłem gdzieś tam um, grać sobie, to przez te pierwsze jakieś tam piętnaście czy tam dwadzieścia minut to rzeczywiście były jakieś tam problemy z wbiciem. Um, Może lagów nie zauważyłem, ale nie mogłem wbić z jakiegoś tam powodu, nie wiem jakiego.
Ale później się już właśnie wszystko ustabilizowało i teraz, no teraz to...
No i ktoś od nas cię zabił chyba nawet, bo się chwalił.
No kurde, no pięknie, no pięknie. <laughs> A, nie wiem, czy ten nie R trzy Kon.
No, no możliwe.
Właśnie, nie wiem, czy czasem właśnie nie on. <laughs>
A ktoś na pewno, bo gdzieś twoja głowa była tutaj.
No pięknie, cudownie. <laughs> Czyli co? Czyli ogólnie jesteście zadowoleni. Jakie macie, że tak powiem, plany? Top jeden?
Mm, nie.
Nie? Aż tak, aż tak ciężko będzie.
<laughs> Przeżyć. <laughs> Nie.
Ile was jest? Ile was jest osób?
Znaczy teraz chcemy pobiec do drugiej bazy, no to łącznie nas może będzie około dwudziestu, może na dzień dzisiejszy, ale tam jednak no, starsze osoby będą, więc tak celujemy raczej w średnią gildię, bo może maksymalnie nas około trzydziestu będzie.
No to top jeden ciężko. No. Mhm, mhm, mhm. No to dobrze, no to słuchajcie, słuchajcie, no to cóż, no to powodzenia wam życzę, żeby top pięć przynajmniej, czyli jak, jak gdzieś tam planujecie mniej, to ja wam życzę trochę więcej, czyli top pięć, może się uda. No i co, no i powodzonka wam życzę, nie?
A B Z G M będą powstawać?
Oczywiście.
No to pierwszy sojusz już chyba z nami, nie?
No, nie ma problemu. Ja bym, ja bym najchętniej ze wszystkimi sojusze wziął.
Ale my wysyłamy, żeby...
<laughs>
Ale my wysyłamy, żebyście wypłacili.
Jeszcze raz?
My wysyłamy sojusz, żebyście wypłacili.
No wiadomo, że nam to bardziej, o, bardziej chodzi nam, żebyś to my mieli sojusze z gildiami niż, niż innym gildom, czyli na przykład wam z nami, nie? Więc spokojnie, weźmiemy to na siebie.
No zobaczymy.
<laughs> Dobra, słuchajcie.
Dobra, no to my lecimy, bo tutaj... O, bo już chłopaki,
No, lećcie, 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 bo jeszcze się coś tu zacznie dziać i, i będzie źle. Lećcie i dzięki bardzo i powodzonka wam życzę. No, trzymajcie się, hej. No i słuchajcie, kolejna gildia. Oczywiście, no nie mierzą, nie mierzą akurat gdzieś tam jakiś top jeden, ale mam nadzieję, że jak nie mierzą, to przynajmniej w jakimś tam top pięć się em, znajdą. No taką watachą to fajnie się chodzi, nie? pięć osób to naprawdę tam sześć, e, to już jest człowiek bezpieczny tutaj, więc dwie, trzy osoby jak wyskoczą, to, to raczej uciekną. Dobra, słuchajcie, spróbujemy jeszcze kogoś znaleźć. Witamy na, tutaj na wywiadzie witamy Addisona, Eloświry i Tico. Mamy tutaj trzy osoby i to jest gildia.
Gildia Saga.
Saga, saga.
Tak jest. Słuchajcie, powiedzcie mi, bo mnie tu już koledzy zalewają lawą. <laughs> Powiedzcie mi, jak wam się podobał start? Jak waszym zdaniem przebiegł ten start tej edycji? Czy wszystko w porządku? Czy coś byście zmienili? Coś wam się nie podobało?
No na początku były malutkie lagi, no ale to jak zawsze przy takim przeciążeniu, jak tyle osób chodzi, ale no póki co to śmiga wszystko ładnie.
Mhm.
Nie ma żadnych.
Tak, również liczba osób zaskakuje na serwerze.
No, słuchajcie, prawie pięć tysięcy, nie? To, no, jest grubo. Ja tak, ja obstawiałem ponad pięć, Więc dosyć niedużo się pomyliłem przed startem. Inni obstawiali trzy cztery tysiące, no ale, ale no ładnie, ładnie. No powiem wam, że ja też na Irolku dwa jak zacząłem gdzieś tam, gdzieś tam sobie grać, to miałem jakieś tam problemy delikatne, żeby wbić. Gdzieś tam wyrzuciło chyba raz z jakiegoś tam powodu. No ale teraz jesteśmy ile? No trzy godziny po starcie i, i teraz jak?
Super, super, w ogóle lagi.
Super, super, nie ma w ogóle lagów.
Czyli zadowoleni jesteście?
Bardzo.
Okej, no to fajnie, fajnie, bo to potwierdzacie po prostu resztę, o tu już parę główek leży, potwierdzacie po prostu to, co wszyscy mówią, czyli na początku jak zawsze to nie ma opcji, żeby od samego początku wszystko pięknie śmigało, więc gdzie tam tyle tysięcy ludzi naraz wbija, to po prostu to jest masakra. No ale to te piętnaście dwadzieścia minut i wszystko się już w miarę ustabilizowało. Słuchajcie, jak co planujecie? Top trzy, top jeden, top dziesięć?
Nie no, jak grać to żeby wygrać, nie?
Oczywiście.
Brawo, bardzo dobre podejście.
Gra z przyjemności oraz miłość do serwera.
Bardzo dobre podejście. <laughs> No, słuchajcie, dziesięciolecie, kuźwa, to już dziesięć lat, ja pierniczę, to jest, to jest po prostu nie do wiary. dziesięć lat już ten serwer u nas, no, na Minecrafcie w Polsce jest. To jest nie do wiary. Ale słuchajcie, a ten właśnie anti-cheat, jak wam się podoba? Jak to działa?
No, te runy.
Raczej anti-cheat, anti-X-ray, może w ten sposób.
No.
Mi jest trudno powiedzieć, bo ja nie mam X-raya.
No na razie się kopie okej.
Ale nie, no na zasadzie wiecie, jak wam się to kopie wszystko, nie? Czy, czy...
No, runy to jest y, zmiana na plus, tak myślę. Lepiej się kopie takie te dynamiczne, które się pojawiają.
No bo wcześniej chodziło o to, że znalazłeś albo bagno, albo coś takiego i no po dwóch dniach już trzeba było, no, normalnie
No, nie trzeba... Mhm.
No bo były tam różne sposoby kopania po prostu.
kopać, bo wszystkie bagna były przekopane, a jak jeden chłop kopał cały dzień na bagnach, no to już się obłowił na cały, no całą edycję tak naprawdę.
Mhm, mhm, mhm.
Kopał sobie parę staków bloków nawet. No a teraz no to każdy tak porówno, nie, no nie musisz bić w pierwszy dzień edycji czy tam w drugi, żebyś ci się nakopać złota, nie? Możesz sobie wbić w niedzielę i masz takie same szanse na wykopanie złota, jak ten chłop, co gra sobie od piątku, powiedzmy.
Mhm. Mhm, mhm.
Wystarczy zakopać runę przed siebie i bomba.
Mhm. Dobra, to słuchajcie, o, <laughs> skurwol ma tą e, papuszkę. Mm, słodka jest. E, dobra, słuchajcie, to dziękuję wam za tą, za, za chwilę tej szczerości. <laughs> E, dzięki za wypowiedź. Fajnie, że potwierdzacie to, co ja myślałem i zresztą cała administracja obstawiała, że, że, że tak właśnie będzie i tak, tak się zdarzyło. Więc fajnie, no życzę wam powodzenia, abyście się znaleźli no w top przynajmniej pięć. <laughs> Top jeden jak najbardziej wam życzę. <laughs>
Dziękujemy, dziękujemy.
Dobra, trzymajcie się. Dzięki wielkie.
Pozdro, pozdro.
No, żegnam.
Pozdro.
Hej.
Hej, hej.
No i słuchajcie, kolejna gildia. Ogólnie jak widać, no po prostu standard, tak? Czyli sam początek masakra, a może nie masakra, ale sam początek problemy delikatne, ale to nie ma opcji, to nie ma jak inaczej. Jak pięć tysięcy ludzi naraz wbija, to nie ma opcji. Nie ma takiego chyba serwera, który by to przeżył bez zająknięcia, ale piętnaście dwadzieścia minut i wszystko w porządku. Słuchajcie, życzymy kolejnej gildii e, e, powodzonka. Mm, już mnie zalewają lawą. E, kolejnej gildii życzymy powodzonka. E, oczywiście wam top jeden, e, top jeden życzę. E, no już parę główek tutaj wisi. Tu oczywiście już też rozwijają się. Mają enchanty? Mają już enchanty, czyli gdzieś coś sobie już enchantują. No i co? Powodzonka wam życzę. No i lecimy do następnego filmu. Tak to miałem powiedzieć, bo lecimy to... No. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Czym cię się ramy, to się nie posramy. Ci wam panara. Pa, papuszko, pa. Co, on ją zabił? No nie. Mhm. Smuteczek.